Witam serdecznie, Rita z tej strony. Witam się z Wami, kochani, we wtorek. Dzisiaj jest 27 lipca. Wczoraj żeśmy nic nie nagrywały, wczoraj był poniedziałek. <laughs> I żeśmy, mama znaczy się siedziała w domu, bo ja byłam w pracy. Żeśmy nigdzie nie były. I co miałam nagrywać? Jak siedzimy w domu, nie? No to nic nie nagrywałam, co tam, zrobiłam jedzenie. Makaron z mięsem mielonym po grecku. Miałam zrobić lody, ale żeby nikt nie słyszał, bo mi przypomną, zapomniałam. <laughs> Nie, ale dzisiaj zrobię. <clears throat> A dzisiaj pójdziemy sobie z mamą na Aigaleo, tak na spacer, po sklepach połazić. W ogóle musimy kupić trzeci wiatrak jednak, bo od jutra zaczynają się upały w Grecji. Będzie po 40 parę stopni w cieniu przez cały tydzień. Znaczy od jutra się zaczynają do czwartku następnego tygodnia. No i co? No i zobaczymy, co dzisiaj nam dzień przyniesie. Strasznie wieje, no i dobrze, że wieje. Trzeba się wiatrem nacieszyć, bo od przyszłego tygodnia nie będzie ani nic wiało i będzie strasznie gorąco. Jest 10 rano, ja zaraz do pracy lecę. <clears throat> Nikos będzie jechał do mechanika, pieniądze mu zawieźć, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, ale naprawa naszego samochodu dostawczego będzie nas kosztowała 2,5 tysiąca euro. Niestety, to jest silnik. Rozebrał pan silnik na części i będzie robił. Chcę tylko zaliczkę 500 euro, żeby wystartować i zacząć robić, nie? Trudno. Samochód trzeba zrobić, bo bez tego samochodu dostawczego to, jak Wam mówiłam wcześniej, to jak bez nogi albo bez ręki. Soczek pomarańczowy. Nikos codziennie, nie, co 2 dni wyciska cały baniak 5-litrowy. W sklepie siedzi i się nudzi i wyciska. Strasznie ten wiatr wieje i lepiej sobie zrobić koczka <laughs> i opaską przytrzymać włosy, no bo nie da rady. Ja mam słuchawki, bo ja teraz będę montować film. Vloga jednego, którego żeście już widzieli. <laughs> I co ja chcę powiedzieć? A nie wiadomo, gdzie kupimy wiatrak, bo przecież sezon się skończył. W Jumbo już się wiatraki skończyły. Zobaczymy w tej hurtowni, tam gdzie żeśmy kupiły krzesło. Tam może jeszcze wiatraki będą. No nie, no gdzieś muszą być, nie? Przecież gorąco się jeszcze nie skończyło. Muszę sobie jeszcze spineczki kupić.
I jakieś tam pierdoły sobie pokupujemy, zobaczymy, co będzie. I co, biodro cię boli?
Biodra. Ja muszę rozkręcić na oliwić sobie nogi.
Wezmę ci oliwę z oliwek ze sklepu, to ci na oliwie. Idziemy na Aigaleo, na spacer, połazić po sklepach. Dobrze, idziemy?
Tak.
No chodź.
Wiesz, nie? Może, że mi się noga nie podniesie.
Trzeba się ruszać, bo zardzewiejemy. No bo co możemy robić, jak ja w ciągu dnia pracuję, nie? No to co możemy robić? Możemy tutaj po mieście chodzić, po uliczkach, po sklepach, po kawiarniach, tutaj w okolicy. Bo dalej nie możemy pojechać, bo ja w pracy. No dzisiaj wróciłam o 5 z pracy na przykład, nie? No. Ale pójdziemy tam koło metra, tam może mamie zdjęcia porobię, bo tam są wykopaliska archeologiczne. W ogóle jak metro budowali w Atenach w 2000 roku, to się przeciągała budowa ciągle, bo ciągle znajdowali jakieś archeologiczne rzeczy, nie? I na każdej stacji metra są jakieś właśnie wystawy i są tam właśnie pokazane... Gdzie mama? A idzie z tyłu. I są właśnie takie archeologiczne różne rzeczy wystawione.
Piłam wczoraj piwa. Nie naoliwiłam.
Bo boli cię biodro?
Bo piwa nie piłam.
A bo nie piłaś piwa, widzisz, musisz codziennie się naoliwić piwem.
Wieczorem, no wieczorem.
<laughs> Nie naoliwić, co ja gadam. Codziennie musisz się nasmarować piwem.
Dobra. No ale buty, nie? Ale to są te wysokie takie już niemodne, nie? Ale chodzą.
Wszystko jest na modzie, mamo. Na czasie, na topie. A tam nie wiem, czy widzicie naprzeciwko. Tam jest góra Likawito. Likawitos. Ale mówi się Likawito. Te sy się przeważnie obcina.
Dziewczyny się mogą modnie ubrać, nie?
No tu jest stolica, mamo, to wiesz. <laughs> Są modne sklepy.
A no.
Tutaj masz wszystko niby od 1 euro, nie? Wiecie, takie badziewia chińskie, nie?
Tam jest wejście, a wyjście było bokiem.
Tu jest wejście, a wyjście jest z tamtej strony.
Dobra.
Mama się śmieje, że tutaj takie duże koszyczki, patrzcie. <laughs> Jak mówi, jak do święcenia, albo jak na klamerki. A wiesz, jak bierzesz takie drobne pierdoły, nie? No to taki koszyczek, a w sam raz.
O, to spytaj się Pauliny, który chce.
Paula, zobacz, zegarki. Chcesz zegarek? Wybieraj do koloru, do koloru. Tak. Ale wtedy my żeśmy kupowały na plastikowym pasku, a teraz są metalowe te paseczki.
No, to tak
Kolczyki, klipsy, pierścioneczki, duperelki. My już tu chyba z pół godziny przy tych kolczykach stoimy, ej. Nie wiem, jakie wybrać. Tu są case'y, zaraz coś wybierzemy, ale są wiatraki, zobaczymy po ile.
na ten silikon.
Trzeba się To są takie podobne, jak ja mam z Jumbo.
Tak.
Ale mój ma 5 tych. 5 ma śmigieł. No tutaj na razie ceny nie widzę.
Będzie taniocha, nie?
1 euro, 1 euro. <laughs>
Coś ty. On tam jest ten, jego się spytać.
Zaraz.
Spytaj się.
Ej, patrzcie, a tu są krzesełka na plażę.
Idą, spytaj się po ile wiatraki.
Ej, συγγνώμη, καρέκλα, τιμή και εδώ. Και εδώ, τιμή.
1290.
Ανεμιστήρας.
Αναμστήρα, συγγνώμη, 24 90.
Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Zgubiłam się w czeluściach torebek <laughs> i chińskich badziewiów.
A, 2,95.
Mam zwykłego case'a silikonowego, takiego jak miałam. A mama też ma case'a silikonowego i kółeczko. Taki brzydki kolor sobie wybrała, bo nie ma innych. <laughs>
No.
Poduchy na balkon.
No.
Takie mięciuśkie. Po ile? Tańsze niż w Jumbo, 2,90.
Widzisz? <laughs> Ale takie mięciutkie.
Mięciusie.
No.
A to jakie fajne. Pikowane jest, tylko że brąz nieładny, ale jest.
Mhm.
A tu jest siwe.
To mięciutkie to będzie bardzo grzało, nie?
Nie, one się uklepią pod dupą.
No. Pod tyłkiem, proszę panią.
Pod pupą. Tu masz inne, twardsze takie. No proszę. Tu jest taniej jeszcze niż w Jumbo. A w Jumbo takie same pierdoły chińskie jak i tu.
Nie wiem.
Oto na balkon, nie? Na ścianę tą popekaną.
No.
Ciekawe po ile, nie ma ceny.
10 euro na pewno.
Bo tamte małe kosztują 6,90. Czemu takie drogie? One są tu, nie? O, patrzcie.
9 tam.
Wyszłam pijana stamtąd. A ty?
Nie. Mi się aż w głowie tak.
Mi też aż się w głowie kręciło.
O tych zapachów, kolorów, muzyki.
Oni specjalnie to, wiesz, tak puszczają, <laughs> żeby klienta zmulić. O, picie, picie, picie. Ja kole zero. A ty? Sodę, wodę, fantę, lemoniadę, co chcesz?
Jak ja mam przejść, jak mi auto stoi?
No właśnie. Tu jest przejście dla pieszych z wózkiem czy co, a tutaj auto stoi, nie?
Ale mnie jest ciężko nogą.
No to się nie można. A zaraz Trzeba przejść obok.
Wjechała. Ona nic, ani nie, ani B, ani Molaki.
I patrzcie. Tak jak wam mówiłam, że zawsze jakieś podczas budowania metra coś znajdywali. I tutaj, tu są jakieś kamienie.
Co to jest? Ale były inne te rzeczy, wywieźli już.
Nie, nie, tutaj nie było. Tutaj było tylko to. Ale co tutaj jest, to trzeba gdzieś przeczytać. Musi pisać. Idziemy tam dalej. A tam jest tablica. Naprzeciwko jest tablica, tam pisze. Chodź zobaczymy.
Dobra.
Babcia karetki nigdy nie widziała, aż musiała sobie stanąć. <laughs> No i teraz czytaj, człowieku, co tutaj jest. Sarkofagos, czyli ten, trumna, grób, no. Chodź, mamo. Tak, Tafos 11, grób to był. To był grób. A to była główna, bo teraz tamta ulica się nazywa Jeraodos, nie? To jest główna ulica teraz na Aigaleo. A to była główna ulica kiedyś, to. To była główna ulica Aigaleo. Tylko wtedy, wiesz, z bruku była robiona, nie? Z kamieni. A tamto to był grób.
No.
To był grób.
No mówiłam, że grób, ja ci od razu powiedziałam. Bo mi to wygląda na grobowiec.
Widzicie, to jest ten droga, to grób, a tu?
To pan był, gwizdnęli go.
Dobra, nie chce mi się wszystkiego czytać, zrobię screena i sobie przetłumaczcie. <laughs> Nie, ale ta droga była centrum, główną drogą, która leciała z centrum Aten aż do Elefsiny. Wow.
Taka równa.
Ty, a gdzie jest ten dzban, co znaleźli go tutaj też? O, ten dzban. Nie ma go tutaj. Zabrali, schowali. Przy tym kościółku klasycznie, chodź babcia, zrobię ci zdjęcie, jak za każdym razem, co jesteś w Grecji. <laughs> A tam obok są tawerny, tam sobie usiądziemy też klasycznie jak co roku, jak babcia przyjeżdża i Paula, to tam chodzimy sobie, siadamy. Miałyśmy już po żadnych tawernach nie chodzić i nic nie jeść, bo miałyśmy w domu jeść. Wczoraj żeśmy jadły w domu. Ale jak już jesteśmy tutaj, znaczy ja tak głodna nie jestem i nie będę jadła, ale mama sobie chce coś zjeść. Więc może jej jakiego szaszłyka weźmiemy. Piwa nie mogę pić, bo jestem autem, kieruję. A to jest główny plac na Aigaleo przy metrze. Ładnie to. Obowiązkowa maska w kościele, nie? Zapaliłyśmy świeczkę. Ja zapaliłam za zmarłe nasze bliskie osoby.
No. A ja myślałam o tacie.
No ja o tacie też myślałam.
Mężu, nie?
No o twoim mężu, no.
No ty o tacie, a ja o mężu.
Ja o moim tacie.
Dobra, chodźmy stąd.
Ej, Paula, zobacz, my jesteśmy tutaj na tych suflakach, co żeśmy zawsze przychodzili z babcią i z Arisem i w ogóle z Danielem, nie? Ogrodzili.
Widzisz?
Ogrodzone jest teraz. Przyszedł gościu wziąć zamówienie i od razu wodę przyniósł, ale przyniósł wodę butelkowaną. Czekajcie, kamerę mam brudną.
No to czyli jak jest woda butelkowana, to trzeba płacić za nią, nie? I się pytam, czy mają kranówę. Powiedział, że nie ma kranowy. No, nie ma, nie? Ma! <laughs> Jest kranowa, ale
Tylko dla swoich.
dla klientów tylko nie butelkowana, tylko automatycznie zamykana, fabrycznie zamknięta, nie? I souvlaki są po 2,70, strasznie drogo. Ja nic nie jem, bo ja nie jestem w ogóle głodna, nie? Ja w ogóle w domu sobie arbuza zjem.
A ty co będziesz jadła?
Zimno mi się robi. O, czekaj. Mam lusterko teraz <laughs> w kamerze.
No właśnie.
A. Muszę co chwilę smarować, żeby mi się większe nie zrobiło, nie? Żeby wyplewić chwasta od zarodka.
Słyszysz?
<laughs>
Oni kapnęli się, że to są turystki, bo tu teraz twoi jeszcze nie przychodzą.
O, rozmazałam się w ogóle. Tak więc wiecie co, strasznie wszystko podrożało, ale wszędzie, nie? Ja dzisiaj w hurtowni byłam po towar do sklepu i masakra, nie? Normalnie z dnia na dzień ciągle drożeje, ciągle. Ciągle. To już jest przesada, wiecie co? Obcięli pensje, obcięli wszystko, a wszystko podrożało inne.
No.
Wyglądam, kurde, jak przeciąg z tym, nie?
Dobry sos.
Pokaż.
Frytką. Ja nie mogę, bo ty masz...
Ale jest duży suflak, widzę, nie?
To?
Duży jest.
Weź sobie palcami frytkę. Bo ja nie mogę, bo ty masz ten. Ała.
Boże, jaki gorący.
Gorąco.
To soli nie ma w ogóle.
Nie, to już.
Mama oczywiście suflaka widelcem.
No ja nie będę jadła inaczej.
<laughs> Chcesz noża?
Ja się sama wezmę. Tu.
A masz noża, no. A ja wiesz, co mogłam zrobić? Nie pytać się go, czy jest kranowa, tylko mogłam od razu powiedzieć mu, że proszę przynieść kranówę, nie?
Ty od razu, proszę. Proszę, tak.
Ja zmienię ci, daj mi komórkę, to ci zmienię tego case'a. Pokażę wam, jakie pierdoły żeśmy kupiły. Jakieś kolczyki. Case'a dla mamy przezroczystego i dla mnie przezroczystego. Już takie lubię.
No mogłaś tak, no.
Uchwyt
Choć szklankę wody.
do przyklejenia na case'a. Kupiłam sobie kredkę do ust. Taki jasny brąz, nie widać.
Nieważne. Zmywacz do paznokci. I dostałyśmy w prezencie dwie bransoletki. Taka. Tobie będzie pasować.
No nie, mi dla Paulinki dam.
A taka mi będzie pasować. Do mojego rażącego stroju.
Dobra. Dobry alkohol ma. Znowu mama sobie alkoholu daje.
Daj rękę. A jak to się w ogóle zakłada?
Przestań.
Pierwszy raz widzę takie bransoletki. Bez sensu. A jak to założyć? Tak?
No.
Przecież spadnie.
Dobra. Mówię, mocne.
No. Dobra, nie wiem.
Czekaj, bo ja rozbieram na części, oni patrzą, co ja robię, wiesz?
Tak od mamy telefon teraz wygląda. No, i super. A nie jak wtedy jakiś byłem tam stary case.
Pojadła. <laughs>
O, nagrywa mi, czyli mam. Coś wykasowałam, bo przed chwilą mi pisało, że mam brak pamięci.
To trzeba było pokazać to złoto.
Nie mam już pamięci w moim telefonie, co on ma tyle pamięci. Jezu. Pewnie tam są jakieś vlogi niepokasowane jeszcze.
A tędy chyba do ciebie.
No i tędy można iść, tędy można iść.
Tędy.
No tędy można iść.
I tu będzie koło policji.
Nie, ona już jest zlikwidowana, ta policja.
O.
To była policja dla obcokrajowców.
Mhm.
Tam się papiery wyrabiało.
Tak, tak, mówiłaś.
No i zlikwidowali, przenieśli. A ten cały budynek od mojego kolegi był.
Aha.
Oni wtedy brali czynszu z policji 20 tysięcy euro, nie, 30 tysięcy euro miesięcznie czynszu.
Mhm.
Później spadło na 18, a później już na sam koniec brali 7 tysięcy euro, nie?
To możesz mówić mi, ja będę tam.
Co?
No, filmuj mi.
Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Idziemy.
No to.
Wiecie co, jedziemy już do domu, żeśmy połaziły.
Idzie babcia.
Mamy biodro boli, więc walimy do domu.
Ma się ruszać więcej. Ojej.
A jutro zobaczymy, co będziemy robić. Nie wiem, trzeba się zastanowić. Ja na pewno do pracy idę, bo Nikos jutro do mechanika jedzie, bo dzisiaj nie zdążył.
Jutro zacznę.
Zobaczymy, co to będzie. Z tym samochodem w ogóle i gdzie pojedziemy, gdzie pójdziemy, nie wiem. No, poznajesz? Tu już jest ten park.
No.
I my tam jesteśmy zaparkowane. Koło mojego dentysty jesteśmy zaparkowane. Dentystki.
A, lepiej. Chciałam przejść ulicę, a mi tu kible stanęły. <laughs> Opowiadamy sobie teraz z mamą, bo jak mama ostatnim razem była i przechodziła przez ulicę, to się potknęła i upadła, nie? Ale gościu wyskoczył ci pomóc z auta, nie?
Z autobusu chyba.
Nie, z auta.
Auta i z motorków, tam było autobus stał, pamiętam. Ja leżałam i widziałam autobus, pełno motorków i pełno aut cały rząd.
No, wyskoczyli, żeby mamie pomóc, no ja koło mamy byłam, nie?
No.
Telefon ci poleciał, nie?
Oj.
Komórka jej poleciała. Zaraz przy samym domu, właśnie tam przy wulkanizacji, na światłach. Mama się potknęła i później? Co cię bolało później? Ręka czy noga? Co cię bolało?
Żebra, żebro.
Prześmiałaś, nie?
Już nie umiałam się śmiać, żebro mnie bolały.
No, żebra ją bolały.
Żebra. Żebro, kolano, ręka. O, ja byłam,
Obita, obita cała była.
nie miałam ubezpieczenia.
Po jednym upadku, ale tak, że śmiesznie upadła tak jakby na kolano, nie?
Ja się ratowałam na kolano, na rękę tak, na kolano i całym ciałem.
I na rękę, nie? I bokiem, nie?
A nie miałam wtedy dziś. Teraz babcia jest ubezpieczona na milion.
Nie gadaj ci, ludzie będą wiedzieć.
No to babcia. To tylko może rodzina, wiecie, powie.
No.
I jeszcze bym miała
Ej, bateria mi się też kończy. <laughs> Nie dość, że nie mam miejsca w pamięci, to bateria mi się kończy, ale ze mnie vlogerka, Jezu. Wchodziłyśmy z mamą do góry i sąsiadka, babcia z dołu otworzyła drzwi i mnie poprosiła, żebym pozrywała te figi z drzewa i żebym sobie wzięła. Bo ona nie dosięga, nie ma kto zerwać. Mówi, szkoda, że się jak spadną, to się zepsują, nie? No i że mam sobie wziąć. Puk, puk. Kochani, ja już wczoraj nie nagrywałam, bo mi się skończyło miejsce w pamięci. I na drugi dzień teraz dogrywam wam końcówkę. To są te figi, które wczoraj nazrywałam. Połowę już żeśmy z mamą zjadły. One wyglądają w środku tak. Niektóre są popękane i dlatego babcia powiedziała, że mam pozrywać, no bo szkoda, żeby się zmarnowały. A ona co przecież tego wszystkiego nie zje, a zresztą my możemy z tego ogródka też korzystać. Tak w środku wygląda figa. <laughs> Są smaczne, słodziutkie. Mama się wczoraj zachwycała, bo jeszcze takich prosto z drzew nie jadła słodziutkich. Tak więc, kochani, ja już się z wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!